No, tak. Jesteśmy na zimowym spacerze z Zuzią. Tam widzicie czarna kropka, to Zuzia. No. I znowu jesteśmy w tym samym miejscu, więc pewnie już poznajecie tutaj <laughs> okolice. No i idziemy sobie dalej. Zuzia dziś poleciała w krzaki w kubraczku swoim. Zuzia! Chodź do mnie! Tu jest mój pies czarny. O, jest Zuzia! Zuzinka! Chodź do mnie! Chodź do mnie! Jak widzicie, kubrak jest założony, pies ogrzany. Idziemy dalej. <laughs>
Ja byłam takim
Tu kanapa, którą poznajecie z poprzednich odcinków spaceru z Zuzią. Nadal do wzięcia. Tutaj coś widzi Zuzia. Ona zawsze zwalnia, patrzy, jak coś się dzieje. <laughs> Tu ją widzicie z boczku. Ja tu idę, więc dlatego się kamera trzęsie. No. Tu pani się Nordic walkinguje, a Zuzia sika. Albo chyba to nie jest sik. <laughs> Nie, sika. Nie, nie, to nie był sik. <laughs> To widzicie Zuzia. Zuzia, nie wolno! No. No. Co tam kopiesz? Zuzia, nie jedz tego. Chodź, Zuzieńka.
Tam panią jest
Chodź. To moja mama w mojej czapce. <laughs> W Pandy.
Magda.
Zobaczcie, jakie są podróże jakichś ptaków, jakieś bażanty pewnie, czy coś. Widzicie, ile śladów? Tu chodzą, chodzą, tu jest najlepsza trasa przelotowa. Tu chodzą, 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 wszędzie chodzą. No, a Zuśka nie poluje. Nie, babka jedzie. Chodź, Zusiutko, stój, stój, stój. No, idziemy. Już Zuzia sika. Co to za trop?
Takie dziwne.
Jakiś trop.
Takie dziwne, to jest jakiś ślizg wokół.
No. Zuzia złapała jakiś trop. Tutaj pan taki wyczesuje owczarka niemieckiego. I możecie te kłaki tutaj, że wszystkie, <laughs> co tu leżą, to są właśnie z tego owczarka. I Zuzia je wącha. Czyta sobie informacje o piesku. Co tam u niego słychać, jak się czuje. No i tak sobie wącha. Każdego musi obwąchać. No. Tutaj, tutaj. Ostatnio się spotkaliśmy z tym owczarkiem.
Magda, już wyszło wszystko i dlatego tutaj woda wchodzi.
Gdzie dziurę masz?
No.
Dziura mojej mamy w bucie. A, taka, widzicie. <laughs> Znowu sik. A tędy wracamy sobie później. Takie kółko robimy. Jakby ktoś chciał nas spotkać, to... <laughs> Tutaj bym wam pokazała zamek będziński, ale jest za mgłą. Ale czekaj, tu widać ten zamek, czy nie widać? Gdzieś tam jest, słuchajcie, zamek. A, może być tak, że to widać na kamerze, ale ja nie widzę na ekraniku. No, tam jak widzicie gdzieś zamek, to jest właśnie zamek będziński. <laughs> Gdzieś tutaj powinien być. Okej. Idziemy dalej. Podążamy za pandą. <laughs> Chodź do mnie szybciutko! Szybciutko! No, dobry pies. Stój, dam ci jedzonko. Są smakołyki od Dominiki. <laughs> Trzymaj, mama. Które Zuzia dostała na urodzinki. Dupkę zimno, nie? No pewnie, że zimno. Hop. Hopa, dobrze, uciekaj.
Um.
Idziemy dalej. Zuzia, chodź do mnie. Chodź do mnie. Chodź, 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 chodź. Chodź do mnie, Zuzia. Chodź do mnie. Teraz pobawimy się w chowanego. Mama mi przytrzyma psa, a ja się pójdę schować. Teraz bawimy się w chowanego. Na dwie komórki tutaj działamy. I tak, Zuzi mówimy stój. Zuzia, słyszysz mnie? No, to stój. <laughs> Stój, Zuzinka. A ja się idę schować, tam jest Zuzia z mamą. A ja się idę schować. Zuzia tam stoi. Uciekam jej. Czekajcie, tu gdzieś pójdę w krzaki. Tam mnie obserwują. Zuzia, stój, stój, stój! No, stoi. <laughs> Pewnie się martwi o mnie, że gdzieś uciekam jej. I bardzo dobrze. To jest super ćwiczenie na przywołanie. Dobra. Powiedz jej, mama. Zaraz tu będzie Zuzia.
Dobra. Zuzia, szukaj Magdy! Szukaj Magdy! Szukaj, szukaj!
Szuka mnie. Ja tu słyszę, idzie, cześć Zuzinka. Dobry pies, dobry pies. Taki dobry pies, taki dobry pies. Super, idziemy dalej. No. <laughs> Widzieliście tego wariata? <laughs> Więc tak sobie możecie ćwiczyć. No dobrze, Zuzia, no znalazłeś mnie, znalazłeś mnie, tak. <laughs> No. No tak, no już, już się nie martw.
Chodź, pójdzie.
Oto Zus. Zawsze tam ją coś ciągnie, bo tam ktoś ma kury. I ona tam chodzi czasem. Chodź, Zuzinka! Zuzinka!
Tu może zamek będzie widać? O, jest! To jest zamek. <laughs> Więc tu jest taki taras widokowy na Będzin. No i tu już jest osiedle, więc zawracamy. A tu wózek. Widzicie, wszystko się tu znajdzie. <laughs> Skąd ten wózek? <laughs> A, Jesus. Haj, Zuzinka, krzaczasta. Zuzia, chodź do mnie! Zuzinka, do mnie! Coś widzi.
Zuzia!
<laughs> Szybciutko! Szybciutko! No, znowu ci uciekniemy i co będzie? No co będzie, jak ci uciekniemy? Ach, czekaj, muszę urwać. Ach, ale urwało masz. No. <laughs> O, tu się schowałam. Nie czuję, bo Zuśka wącha. <laughs> Tu Magda była, no byłam, byłam. <laughs> Tu idziemy teraz w tą ścieżkę. I tak będziemy szli bardziej właśnie tymi polami. Idziemy sobie tą drugą ścieżką. Teraz właśnie tak bardziej po łące. A tu Zuzia. <laughs> Truchcik. Zuzia, chodź do mnie! Chodź do mnie szybciutko! <laughs> Szybciutko. <laughs> Dobry pies. Dobry pies. Ups. Stój, Zuzia, stój, stój, stój. <laughs> No. <laughs> Chodź, idziemy. Chodź, Zuzia, tędy idziemy. Tutaj są kozy. Zuzia kiedyś je zobaczyła. I tak sobie biegała wokół nich. <laughs> Nie wiedziała, co z nimi zrobić. Zuzia! Chodź do mnie! Chodź szybciutko! Chodź do mnie! No! Chodź, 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 chodź! Chodź, chodź, chodź! Chodź do mnie!
No, siad. Hop. Dobry pies. <laughs> Ważne, żeby właśnie jak jest tak zimno, takie minusowe temperatury minus dziesięć, żeby pies właśnie cały czas biegał. Żeby nie trzymać go na smyczy, tylko właśnie, żeby jak najwięcej biegał, żeby się mógł rozgrzać, a nie tak wolno na smyczy chodzić. Więc później pies jest cały gorący, jak wraca z takiego spaceru. I wracamy do autka. To taki półgodzinny, czterdziestominutowy spacerek zimowy, więc wystarczający. No i w domu bawimy się z psem w różne inne zabawy, żeby go zająć i spalić jego energię. Tu jest mój pies. Zaraz wybiegnie. Zaraz wybiegnie tu prawdopodobnie. O, jest. <laughs> Chodź, Zuzia, do mnie! Gdzie byłaś? Gdzie byłaś? Gdzie się zgubiłaś? Aż się coś się stało z koźnirzem? Nic, dobrze. Krzaki masz na sobie, okej. Jest dobrze. No.
Te choinki odbijały to.
Zuzia! Chodź do mnie. No chodź się pokaż. Stój. Oto, zobaczcie, tu widzicie patyczek? Widzicie patyczek? No. <laughs> I idziemy do autka brudnego. Bo śnieg, bo wszystko. Kołpaki odpadły. <laughs> Zuzia, chodź. Hopalala. Hop. No hop. Wracamy do domku. No wracamy, chodź. Hop. No dobry pies. No dobry pies. Dobry. Jedziemy. Cześć. Po co ty tu przechodzisz zawsze? Idź do tyłu. Idź do tyłu.
Idę tu.
Idź tam. Cofaj się tam. Siedź tam. Stój tutaj. No. Oto kolec. Już, już czekaj. Operację robimy. Pokaż łapkę. Widzicie ten kolec? No ale jej to głęboko weszło. Czekaj, Zuzinek. Zaraz usuniemy kolec. Oto ranny pies. Ale okropne. No takie miałaś w łapie. Takie miałaś w łapie, okropne.
Taki kolec. Takie miałaś w łapie nieładne. No, zjedz to teraz. <laughs> Zuzia już uratowana, tak? Ale łapeczkę jeszcze trzeba lizać. Krewka leci troszkę. No, ale będzie dobrze. <laughs> Zagoi się jak na psie. Ogoneczku, ogoneczku. Kicia. <laughs> Czykuś. Czykulinka. Taki kolec Zuzia miała. Wbity do połowy, dosłownie połowa tego kolca była wbita. Okropne. No. Taki kolec niedobry. No. I liżemy łapkę. Teraz będzie cały dzień lizanie łapki. Opatrunek. Psi. O, kłaczek. <laughs> Co, Zuzinka, co za przemyślenia twoje? Co?